No, jest wesoło, muszę wam powiedzieć. Widzieli pancernego tańczącego? Nie no, zejdę zaraz. <laughs> A tu widzę koleżanka. O, idzie Mohamed.
No, Schatzchen, Mighty Roller Stier.
No widzicie, jest wesoło, na maksa. O, będę bliżej głośnika, to usłyszycie. Pierwszy raz w życiu widzę pancernego tańczącego.
Ostatni raz jak tańczyłem, to byłaś tak nawalona, że nie pamiętasz po prostu. No.
Kiedy niby?
Ulecha! Na balangacie. Ja też nie pamiętam, ale na bank tańczyłem. Dobra. Tak, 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 ruchy, ruchy, ruchy. Action, action.
Wcale nie tańczył, tylko ze mną rozmawiał, a ja prowadziłam aerobik. Aż mi nóżka ten chodzi troszeczkę.
Jutro to będzie live. Będziemy na łące, pić piwo i będzie...
Liwę. Liwę.
Tak będzie.
Liwę. Jak będzie?
Tak będzie.